Czy Amerykanie zejdą z prymatu? Przestaną być globalnym policjantem, który zapewnia bezpieczeństwo szlakom handlowym? Czy ograniczą swoją globalną rolę? Koniec z parasolem ochronnym dla swoich sojuszników. Te pytania budzą w nas lęk. To kwestia egzystencjalna, bo trzecia RP jest dzieckiem amerykańskiego prymatu. Zburz pan ten mur, panie Gorbaczow. Dlatego tak bardzo jesteśmy wpatrzeni w działania kolejnych amerykańskich prezydentów. Od ich pomysłu na siebie zależy i nasza przyszłość. Tymczasem w ostatnich latach Ameryka coraz bardziej przypomina zagubionego hegemona. Niestety, jest jeszcze gorzej. To, co dziś napędza amerykańską duszę, to poczucie upokorzenia. Skąd to się bierze? Nazywam się Krzysztof Mazur, witajcie na kanale o geoekonomii, czyli rozkminach o Polsce i świecie. Do zrobienia tego odcinka sprowokowały mnie prześwity. Wydały niedawno książkę Łukasza Gadzały Zagubiony hegemon. To analityczna praca pokazująca, jak kolejni amerykańscy prezydenci nie umieją zdefiniować roli Ameryki w świecie po upadku muru berlińskiego. I choć zwykliśmy nazywać tę epokę Pax Americana, to po przeczytaniu tej książki można mieć wrażenie, że wszystkiego było w niej pełno, ale nie pokoju. Kolejni amerykańscy prezydenci szamoczą się, męczą, ponoszą porażki, czynią zło, którego nie chcą, bo nie wiedzą, jak zdefiniować rolę Ameryki. Moja teza jest taka. Zagubienie Ameryki wynika z nieumiejętności wypracowania przez Waszyngton strategii, która pogodziłaby z jednej strony amerykańskie wartości, z drugiej strony amerykańskie interesy, a z trzeciej reguły rządzące światem. Kolejni prezydenci szamoczą się między postawą misjonarzy, którzy chcieliby promować swoje wartości, zimnych skurczysynów, którzy siłą chcieliby narzucić swoją wolę innym, i ideologicznych odklejeńców, którzy nie rozumieją, jak działa świat i sami są zaskoczeni, że czasem ich działanie przynoszą odwrotne skutki od zamierzonych. Prześledźmy to na konkretnych przykładach. George Bush, ojciec. Realista bez mitu. George Bush powinien w naszej pamięci zapisać się jako geniusz geopolityki i dyplomacji. To za jego prezydentury, bez ani jednego wystrzału, rozpadło się imperium atomowe. Do tego doszło do zjednoczenia Niemiec, a wojska sowieckie zaczęły wycofywać się z NRD i Europy Środkowej. Był to efekt bardzo świadomej polityki Busha. Gorbaczowa należy przekupić, Moskwy nie należy drażnić, a Waszyngton powinien się samoograniczać, hamując przemiany w Europie Środkowej i Wschodniej. Dlatego Niemcy Zachodnie na przełomie lat 80. i 90. wyłożyły znaczne środki na utrzymanie ZSRR przy życiu. To była cena, jaką Zachód miał zapłacić za zgodę Moskwy na zjednoczenie Niemiec. Z tych samych powodów Amerykanie hamowali opozycję demokratyczną w Polsce, gdy ta domagała się szybkich przemian. Już po wyborach 4 czerwca 1989 roku Bush odwiedził Polskę, wygłaszając przemówienie pod bramą Stoczni Gdańskiej. Celem tej wizyty nie było przyspieszyć przemiany demokratyczne w naszym kraju, ale raczej tonować nastroje. Polacy byli też rozczarowani, że Waszyngton obiecał pomoc w wysokości jedynie 500 milionów dolarów na odbudowę naszego państwa, znajdującego się w tamtym czasie w tragicznym stanie.
Dla porównania, dokładnie w tym samym okresie Disney wybudował pod Paryżem Disneyland. Koszt inwestycji 5 miliardów dolarów. Jedna amerykańska korporacja wydała na park rozrywki 10 razy więcej, niż prezydent Stanów Zjednoczonych obiecał wydać na pomoc biednej Polsce. Bush stanowczo wówczas powiedział: żadnych złudzeń, nie będzie planu Marshalla dla Europy Środkowej. A jego kluczowy doradca dodał, że Polacy są jak dzieci w sklepie ze słodyczami, bo brak nam dyscypliny prowadzenia reform. Dlatego nie dajcie się zwieść ładnym zdjęciom i mitom. Bush senior rozumiał, że jego głównym celem jest nie drażnić Moskwy, a gwarantem tej polityki jest utrzymanie polskich komunistów przy władzy. Stąd okrągły stół, stąd Jaruzelski pierwszym prezydentem trzeciej RP i stąd brak szybkiej dekomunizacji. Jeszcze większy dystans miał Bush wobec przemian na Ukrainie. Gdy odwiedził Kijów w 1991 roku, przestrzegał przed siłami, które pod hasłami niepodległości zastąpią tyranię lokalnym despotyzmem. Wolność nie jest tożsama z samobójczym nacjonalizmem. Nie powinniście dążyć do niepodległości, która prowadzi do wymiany jednego despotyzmu na inny, powiedział Bush. Bo narody w cieniu wielkiego sąsiada muszą rozpoznać swoje ograniczenia. Wolność nie wszędzie można realizować w takim stopniu, jak w Ameryce. Przez komentatorów tamto przemówienie zostało nazwane Chicken Kiev Speech. Bush miał sprzedawać tchórzostwo jako roztropność, zamiast poprzeć dążenia narodów do wolności, pisał jeden z amerykańskich dziennikarzy. I to jest kwintesencja problemów Ameryki. Czy Bush senior myślał strategicznie? Tak. Czy został za to ośmieszony jako tchórz? Tak. Amerykańska dusza nie wie, kim chce być. Jest rozdarta między wiarą w swoje ideały, a twardym realizmem. Może pamiętacie ten odcinek. Analizowałem w nim książkę Paula Kennedy'ego Narodziny i upadek mocarstw. Klasyk z 1987 roku o tym, że mocarstwa upadają, gdy nadmiernie rozciągają swoje siły strategiczne. Chcą być za bardzo obecne w zbyt wielu miejscach świata, co oznacza zbyt wielu wrogów. Imperia upadają pod wpływem własnego ciężaru. Nie wiem, czy Bush senior czytał tę książkę, ale jego doradcy na pewno i wyciągnęli z niej poprawne wnioski. Nie chcieli, żeby Ameryka brała odpowiedzialność za Europę Środkową i Ukrainę, bo to wywoła reakcję Moskwy i wciągnie Waszyngton w zobowiązania, których nie będą w stanie dowieść. Bush dobrze analizował zatem strategiczne interesy Stanów, ale ten chłodny realizm bez mitu nie pasował do duszy amerykańskiego wyborcy. Amerykanie chcieli czegoś więcej, nowego imperium, chcieli Pax Americana. Dlatego Bush senior musiał przegrać z Billem Clintonem. Bill Clinton, apostoł liberalnego porządku. Bill Clinton był architektem Pax Americana. To on stworzył bardzo spójną opowieść, która miała łączyć amerykańskie wartości z amerykańskim interesem. Jako pierwszy prezydent urodzony po II wojnie światowej mówił: dość z samoograniczaniem się. Mamy misję w świecie, która polega na promocji demokracji i liberalnych wartości, a wraz z nimi przy okazji sprzedamy produkty naszych korporacji. Wolność jest najbardziej zaraźliwą siłą na świecie, przekonywał.
Łukasz Gadzała przypomina w tym kontekście przemówienie doradcy Clintona do spraw bezpieczeństwa narodowego z 1993 roku. Od strategii powstrzymywania ZSRR do aktywnego rozszerzania amerykańskich stref wpływów. Zamiast doktryny powstrzymywania, czytamy tam, naszą nową strategią powinno być rozszerzanie. Rozszerzanie światowej wspólnoty wolnych, demokratycznych państw o gospodarce rynkowej. I to przemówienie wyznaczyło nową erę, intelektualne ramy dla amerykańskiej polityki zagranicznej lat 90., w tym także rozszerzenia NATO. W tym przemówieniu pada również dowartościowanie instytucji międzynarodowych, wspólnych norm postępowania, które zastąpić mają koncert mocarstw. Doktryna Clintona była spójna, łączyła to, w co Amerykanie wierzą i lubią myśleć o sobie w ten sposób, czyli ideał wolności, z budową imperium i promocją amerykańskiego interesu gospodarczego. Dekada Clintona to 116 miesięcy, czyli blisko 10 lat nieprzerwanego wzrostu gospodarczego. Rekordowe niskie bezrobocie, zrównoważony budżet federalny, dynamiczny wzrost produktywności. Giełda cała na zielono. Bywalcy tego kanału wiedzą jednak, że to miało swoją cenę, że za tą dekadą wzrostu stał upadek potęgi przemysłowej Ameryki. Dekada sukcesów legendarnego prezesa General Electric, który wyznaczył trend na outsourcing fabryk ze środkowych Stanów do Azji. Przyszłością miały być nowe technologie, Dolina Krzemowa i Wall Street. Logika zmian była prosta, napisze Gadzała. Amerykanie będą przenosić produkcję przemysłową do krajów azjatyckich, a sami zajmą się wymyślaniem i opracowywaniem tego wszystkiego, co następnie Chińczycy i Wietnamczycy będą składali w swoich fabrykach. Na początku odcinka wspomniałem, że dobra strategia musi łączyć wartości, interesy i rozumienie świata. Otóż okazało się, że Clinton wymyślił dobrą opowieść, która łączyła wartości i interesy, ale głównie elit. Zapomniał o zwykłych ludziach. To oni w wyniku globalizacji i finansjalizacji gospodarki stracili swoje miejsca pracy. Mało tego, jego polityka okazała się również strasznie naiwna wobec Pekinu. Tak mówi o tym autor Zagubionego hegemona.
To był stały motyw administracji i wiele osób, które pełniły tam wysokie funkcje, mówiły o tym, że Ameryka musi przestawić się na gospodarkę cyfrową, że czas przemysłu, że można powiedzieć, że to już jest passé, że przenosimy produkcję rzeczywiście do tych krajów azjatyckich i z tym była też związana nadzieja, że no, przemysł tam wytworzy tę klasę średnią taką, jaką znamy z zachodu, a ta klasa średnia z kolei upomni się o swoje prawa polityczne i to był stały motyw, jeżeli się poczyta na przykład Foreign Affairs w pierwszej dekadzie, w latach 90., w pierwszej dekadzie XXI wieku, to jest stały motyw debaty nad tym, czy i kiedy, w jaki sposób zdemokratyzują się Chiny. Co dzisiaj jest w ogóle, jak się nad tym zastanowić, to w ogóle takie tematy, dla takich tematów już w ogóle nie ma miejsca. Wtedy to było zupełnie normalne.
Amerykańskie elity uległy zatem złudzeniu, uwierzyły we własny mit. Skoro wolność jest najbardziej zaraźliwą ideą na świecie, to pokona jej komunistyczną partię Chin. Okazało się, że jednak nie. Że to Pekin wykorzysta okres liberalizacji handlu i outsourcingu przemysłu i odbuduje własną potęgę na naiwności Clintona.
Analizując dziedzictwo Clintona, ciekawy jest również kontekst Europy Środkowej. Gadzała przypomina, że pod koniec sierpnia 1993 roku, czyli jeszcze przed ogłoszeniem doktryny od powstrzymywania ZSRR do rozszerzania własnych stref wpływów, doszło do spotkania Jelcyna z Wałęsą. Obie strony podpisały wówczas deklarację warszawską. Czytamy w niej: decyzja suwerennej Polski zmierzająca do integracji ogólnoeuropejskiej nie jest sprzeczna z interesami innych państw, w tym również Rosji. W ten sposób Jelcyn dał zielone światło na przystąpienie Polski do NATO i Unii Europejskiej. Podobno ta decyzja miała być efektem zakrapianej kolacji, a Jelcyn nie był do końca świadomy tego, co podpisuje. Zostawmy to jednak historykom dyplomacji. Nie jest to tak istotne jak reakcja Amerykanów. Wychowani na książce Paula Kennedy'ego wcale nie cieszyli się z tego, że nasz region chce szybko znaleźć się w NATO. Konkretne wypowiedzi ważnych strategów pokazują, że Clinton tak naprawdę budował Pax Americana wbrew wielu z nich. Specjaliści od geopolityki bali się liberalnego imperializmu, bo widzieli w nim, że długofalowo doprowadzi do konfliktu z Moskwą. William Perry, amerykański sekretarz obrony za kadencji Clintona, pisze we wspomnieniach tak. Kiedy patrzę wstecz, żałuję, że nie byłem bardziej skuteczny w staraniach o opóźnienie rozszerzenia NATO. Bo był to miecz obosieczny. Amerykanie poszerzyli swoje wpływy i mogli sprzedawać nowym sojusznikom swoją broń, ale jednocześnie zantagonizowali się z Moskwą, trwoniąc cały dorobek Busha seniora. I nie są to tylko refleksje po czasie. Czerwiec 1997 roku. Polska, Czechy i Węgry są właśnie zaproszone do rozmów akcesyjnych do NATO. W tym samym czasie 50 wysoko postawionych członków amerykańskiej administracji, w tym generałowie i były szef CIA, piszą tak w otwartym liście do Clintona. My niżej podpisani uważamy, że obecne wysiłki USA na rzecz rozszerzenia NATO są błędem politycznym o historycznych rozmiarach. Autorzy tego listu boją się, że to działanie wzmocni w Rosji postawy antyzachodnie. Osłabi sojusz, który nie będzie w stanie realnie bronić wszystkich swoich członków, a w Stanach dojdą do głosu siły w ogóle kwestionujące zaangażowanie USA w NATO. Z tych powodów osoby podpisane pod tym listem apelują do Clintona o zawieszenie procesu rozszerzania NATO. W tym samym czasie George Kennan, wybitny strateg, pisze, że rozszerzenie NATO będzie fatalnym błędem. A Thomas Friedman, legenda dziennikarstwa, trzykrotny laureat Pulitzera, oskarża Clintona o całkowite ubóstwo wyobraźni. Amerykanie właśnie zaprzepaszczają cały dorobek Busha seniora, bo ZSRR upadło bez ani jednego wystrzału. A co teraz robimy my, Amerykanie? Rozmieszczamy nasze wojska tuż pod nosem Moskwy. Dziwnie się dziś czyta tamtą debatę strategiczną amerykańskich elit, przyznacie. Trudno nie mieć wrażenia, że trzecia RP zawdzięcza swój złoty wiek mitowi amerykańskiego i wolności. W siłę tego mitu uwierzył Bill Clinton, wbrew wielu otaczającym go realistom. Już 30 lat temu ostrzegali go, że długofalowo Waszyngton hoduje sobie wrogów w postaci sojuszu Pekinu i Moskwy. Ale pewnie nie mieli racji. George Bush Jr., Bóg wojny.
Amerykański sen o wolnym handlu i liberalnych wartościach legł pod gruzami World Trade Center. W jednej chwili Amerykanie z piewców wolności stali się wyznawcami Marsa, boga wojny. Te wydarzenia zdefiniowały prezydenturę George'a Busha Jr., który odrzucił realistyczne dziedzictwo swojego ojca. Zamiast samoograniczenia przyszła misja. Zraniona Ameryka stała się żandarmem świata, prowadząc wojny w Iraku i Afganistanie oraz nakładając sankcje na kraje, w których żyła niemal połowa ludzkości. Wszyscy znamy skutki tamtej pychy. W Iraku nie zbudowano demokracji, zbudowano anarchię. Zburzono stary porządek, nie tworząc nic w zamian. Z Afganistanem było jeszcze gorzej. Po 20 latach wojny Ameryka opuszczała ten kraj w chaosie i poczuciu upokorzenia. Co ciekawe, Gadzała przypomina, że u podstaw polityki młodego Busha stali neokonserwatyści, środowisko, które jeszcze niedawno odrzucało ideę inżynierii społecznej. Gdy jednak Ameryka została zaatakowana, zapomnieli o własnych zasadach, ślepo wierząc w projekt Nation Building, że można siłą zaprowadzić nowy porządek w dowolnym zakątku świata. Stary Bush musiał patrzeć na to z przerażeniem. Jedno jest zatem pewne. U schyłku rządów jego syna Ameryka osiągnęła apogeum swojego imperializmu. Clinton wierzył w imperium pokoju, Bush w imperium siły. Obaj przegrali, dlatego przyszedł Obama, który próbował to naprawić. Ten kanał budujemy zdecydowanie w oparciu o dziedzictwo Clintona. Przecież nikogo siłą do oglądania nie zmuszę. Do wspierania finansowo zresztą też nie. Na zachętę powiem tyle. Na Patronite jest już nas prawie 100 osób. Wszystkim moim patronom bardzo, bardzo dziękuję. Jeśli przekroczymy setkę w ciągu tygodnia, to będzie niespodzianka. Jeszcze nie wiem jaka, ale pewnie jakaś bombowa. Saddam Hussein nie może się doczekać. Partnerem kanału jest Million Dollars Baby. Mogą pomóc Twojej firmie zarządzić ryzykiem walutowym. Barack Obama, realista empatyczny. Obama zrozumiał, że Ameryka poszła za daleko, że siła bez umiaru prowadzi do słabości. Stąd miał szacunek dla Busha seniora i jego realizmu i tej postawy polegającej na samoograniczaniu się. Dlatego próbował dokonać resetu z Rosją, z Iranem, z Chinami. Jego zasada lead from behind, przywództwo z dystansu, brzmiała jak nowa wersja offshore balancing. Mniej dominacji, więcej równowagi. Nie imperium, lecz układ sił. Obama szybko natrafił jednak na dwa problemy. Pierwszy, realizm wymagał współpracy z autokratami, a to nie do końca pasowało do wizerunku Obamy, przecież postępowego demokraty. Znów wartości ścierały się z interesami. Drugi problem, świat nie zapomniał epoki Busha. Hasło resetu miało brzmieć jak nowy początek, jak zaproszenie do rozmów, a brzmiało jak przyznanie się do słabości. Dla przeciwników Ameryki był to sygnał, że można iść jeszcze dalej. Zaproszenie do wojny, a nie do pokoju. Plastycznie o tym mówił Gadzała.
I ostatecznie ten świat, można powiedzieć, który Obama chciał zmienić, on mu się rozpada w jego rękach. I on próbuje, można <clears throat> to obrazowo ująć tak, że on trzyma taki wazon, który się rozbija i on próbuje, trzyma te wszystkie części, ale one już nie tworzą jednej całości, tylko są kawałkami i te kawałki spadają mu gdzieś na podłogę. On nie może ich podnieść, dlatego że trzyma w rękach te kawałki, które jeszcze mu zostały i próbuje coś z tym zrobić.
Bardzo plastyczny opis bezradności hegemona. Powrót do samoograniczania Busha seniora nie jest już możliwy. W imperializm Clintona oparty na wolności nikt już nie wierzy. Imperializm Busha młodszego, z kolei oparty na sile, przynosi skutki odwrotne od zamierzonych. Świat rozpada się Obamie w rękach, niczym popękany wazon. Joe Biden, staruszek bez wizji. Biden nie wypracował spójnej odpowiedzi na pytanie o rolę Ameryki w świecie. Jego polityka była pełna sprzeczności. Z jednej strony nosiła ślady imperializmu opartego na sile, czego wyrazem było wsparcie militarne dla Ukrainy. Z drugiej zawierała elementy samoograniczania w duchu Busha seniora, widoczne choćby w czerwonych liniach nakładanych na ukraińskie wojsko, by Rosja pod żadnym pozorem tej wojny nie przegrała. W postawie Bidena było też coś z liberalnego idealizmu rodem z czasów Clintona, zwłaszcza przed rokiem 22. Amerykańskie ambasady wywieszały wówczas flagi LGBT i Black Lives Matter. To był powrót do lat 90., do wiary, że promocja liberalnych wartości może być narzędziem polityki zagranicznej. Wszystko to jednak było niespójne i nie tworzyło nowej opowieści o roli Ameryki w świecie. Dlatego kadencja Bidena to jedynie pauza pomiędzy dwoma kadencjami Trumpa. Donald Trump. Gniew upokorzonego hegemona. Jak widać, Ameryka nie umie zdefiniować swojego miejsca w świecie. Nie ma strategii, która pogodziłaby amerykańskie wartości, interesy i reguły rządzące światem. Kolejni prezydenci szamoczą się, popadając w sprzeczności. Tak samo jest z Trumpem. Ciągle próbuje połączyć ogień z wodą. Nacjonalizm z imperializmem. Hasło America First z hasłem Make America Great Again. Tendencje izolacjonistyczne z sentymentem za wielkością Ameryki, gdy inni się z nią liczyli i słuchali jej głosu. Stany nie wiedzą, czy chcą odwrócić się od świata, czy raczej mu przewodzić. Kończę ten odcinek najciekawszym dla mnie cytatem z książki Gazały. Jest rok 87. Pewien nowojorski handlarz nieruchomościami, niejaki Donald Trump, wykupuje ogłoszenie w kilku dużych amerykańskich gazetach. Chce podzielić się ze światem swoimi przemyśleniami na temat globalnego porządku. Jego manifest to akt oskarżenia ówczesnych elit. Wyraz gniewu, że Ameryka jest ogrywana przez swoich sojuszników, takich jak Japonia czy Arabia Saudyjska. Pisze tak. Świat śmieje się z amerykańskich polityków, ponieważ chronimy statki, których nie posiadamy, przewożące ropę, której nie potrzebujemy, przeznaczone dla sojuszników, którzy nie chcą nam pomagać. Czytając ten fragment, miałem myśl, że trudno odmówić Trumpowi konsekwencji. Dziś mówi dokładnie to samo, co 40 lat temu. Moją uwagę jednak najbardziej przykuła ta fraza: świat śmieje się z amerykańskich polityków. Uważam, że to jeden z kluczy do zrozumienia fenomenu Trumpa i współczesnej Ameryki.
Nie chodzi nawet o to, że zbudowali globalizację, która przestała im się opłacać, że Chiny ograły ich w politykę przemysłową, że Pax Americana straciło bazę ekonomiczną. To są wszystko ważne, obiektywne czynniki. Ale najważniejsze jest poczucie bycia frajerem. Amerykanie czują się po prostu oszukani przez Pekin, który ukradł im fabryki, przez Europę, która woziła się na ich wydatkach zbrojeniowych i przez samych siebie, swoje elity, które sprzedały przyszłość i interes zwykłych ludzi za piękną dekadę lat 90. Amerykanie czują się jak frajerzy, którzy zostali ograni, tracą swój prymat i nie wiedzą, co z tym zrobić. Są upokorzonym hegemonem, który widzi, że świat mu odjechał, ale ten gniew, to upokorzenie nie układa się póki co w żadną spójną strategię.